Dobra, dzięki. Porozmawiamy sobie z Dioksem. Nie, przepraszam!
Odłóż tę cholerną broń!
Przepraszam, halo, pomyliłem się. Bo nie chciałem wcale. Okej, z Dioksem pogadaliśmy. No i dobra, spoko. Czyli tak, tutaj są ścierwojady. Można by się z nimi bić. O kurwy, spierdalaj ta. Halo, zabijcie je. Co to jest? Jakiś ptaszek zaćwierkał, czy co to było? A może zadzwoniła mi komórka, a nie. Śmieszny żart śmiesznego youtubera. Kopacz, Ewa Kopacz. Tutaj jest. Ewa Kopacz. Okej. Dobra, zróbmy zatem w takim razie O, wrzut!
Hej, kolego, nowy? <laughs> Chyba cię jeszcze tu nie widziałem. Przyłączę się do ciebie na chwilę, <laughs> jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się, przyjaciel.
Kim ty kurwo jesteś?
Spadaj.
Oho, nie jesteśmy w humorze, co? Lepiej będzie, jak pójdę z tobą.
Jesteś...
Powiedz, dokąd idziemy. A może to niespodzianka? <laughs> Uwielbiam niespodzianki.
Kurwo, zabiję cię. Spierdalaj, dobra, idziemy stąd. To będzie za mną chodził jak wrzut na dupie? Kurwa, chodzi za mną. Wypierdalaj, gościu.
Spadaj.
Chcesz być przez chwilę sam, tak? <laughs> Rozumiem. Będę się trzymał na uboczu.
Jesteś irytującym człowiekiem.
Spadaj.
Chcesz być przez chwilę sam.
Jesteś tak irytującym człowiekiem. Idziesz za mną? Ty kurwo.
Nie zwracaj na mnie uwagi. <laughs> Będę się trzymał ciebie, spokojna głowa.
Jaki ty głupi jesteś. Spierdalaj. Gimper, weź wrzoda, będzie śmiesznie. Super. Zjebany jest troszeczkę, bym powiedział. Wyglądają, jakby się mieli kochać za chwilę. Ale nawet romantyczne. Bo Fletcher się martwił. Buzi, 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 buzi.
Chodzi o Neka.
Tak?
Chyba go znalazłem.
Co? Gdzie on jest?
W innym, lepszym świecie.
O cholera! To znaczy, że będę tutaj tkwił do końca życia. Miałem nadzieję, że ten bęcwał jednak wróci.
Twój kolega właśnie umarł.
Teraz mam kłopot.
Przyjacielu. Tu jest szynka, weźmy szynkę. Dziękuję. Okej. Otwórz skrzynkę i weź z niej szynkę. Juuu, kurwa, pięknie.
Nie będę dalej słuchał tej
Odłóż to, albo dostaniesz.
O! Czemu masz tyle zdrowia? Przepraszam. Dobrze, wczytuję save. <laughs> Czemu masz tyle zdrowia, pajacu? Jesteś głupi i nie powinieneś mieć tyle zdrowia, bo jesteś niemiłym człowiekiem. Niemili ludzie właśnie nie powinni tyle mieć, tylko powinni być słabi, bo dobro zawsze zwycięża. Tak się robi hip-hop! Dziękuję! Bez straty zdrowia, save. Ale jestem dobry, nie? Ale jestem dobrym graczem. Ej, ogarnąłem, jak się bić. Nie straciłem dwa ścierwojady bez straty zdrowia. Kurwa, milion łapek w górę, nie? Jestem tak dobrym graczem już.
Sam sobie noś tę wodę.
Tak się nie traktuje przyjaciół. Widzę, że muszę nauczyć cię dobrych manier.
No wyjmij rzecz broń, gałganie. Halo, przepraszam. Czy mogę po prostu uciec do wody i się zesrasz na ryj? Bo zabić go raczej nie zabiję. Halo, halo, dzień dobry, zesrałeś się właśnie na ryj. No, <laughs> zbyty zostałem wekierą przez plecy. No, czemu ty atakujesz 500 milionów razy? Jak miliony monet. Tam, tam, ta, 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 tam. Ale nie, no czuję się w ogóle dobry, bo zabijam te stwory nawet. Nawet tak nie najgorzej mi idzie. Jasne, tracę troszkę zdrowia gałgańsko, no ale się uczę.